Jak reagować na komplementy? Krzysztof Sarnecki, Quest Change Managers. Jeden z widzów mojego kanału na YouTubie zadał właśnie to pytanie. To pytanie zostało też uzupełnione komentarzem, czy można reagować na przykład w ten sposób, no wiesz, nie jest tak do końca, że ja dobrze wyglądam, albo że coś ciekawego zrobiłem, albo że coś pozytywnego zrobiłem i tak dalej, i tak dalej. Bardzo charakterystyczne w naszej strefie kulturowej. Ja pół swojego życia przeżyłem w Stanach Zjednoczonych, w strefie kulturowej, która jest, no nie chcę powiedzieć bardzo inna, no bo to nie jest 180 stopni, ale jednak inna. Proszę Państwa, co robić, kiedy ktoś nam mówi jakiś komplement? I tutaj mamy tak jakby dwa obszary. Kiedy wyczuwamy, że ktoś mówi nam komplement z całego serca, faktycznie wyczuwamy, że ta osoba tak myśli, jak mówi. No i druga sytuacja, w której ktoś nam kadzi, tak? Kiedy ktoś zakłada, że dzień bez, jak to się mówi kolokwialnie, wazeliny jest dniem straconym. A pierwsza sytuacja, a więc sytuacja, w której czujemy, że ktoś po prostu mówi nam coś dobrego. Mówi nam coś, co ma na myśli i chce nam zrobić przyjemność. Albo po prostu wyraża swoje odczucia, a one są pozytywne i dotyczą naszej osoby. Proszę Państwa, podstawowa rzecz. Przyjmijmy to. Jeżeli ktoś nam mówi, słuchaj, dobrze wyglądasz, a ty zareagujesz, no wiesz, no nie tak dobrze, no bo jeszcze mógłbym, mogłabym i tutaj wymieniam, co by mogło się wydarzyć, ja mogłabym wyglądać, mógłbym wyglądać, żeby. Proszę Państwa, nie bawmy się w taką skromność, przyjmijmy komplementy, ponieważ dzięki temu jesteśmy autentyczni. Bo tak naprawdę lubimy przyjmować komplementy. Jeżeli czujemy, że ktoś to mówi szczerze, że ktoś czuje to, co mówi i mówi to, co czuje, to po prostu to przyjmijmy. Zróbmy sobie też przyjemność i powiedzmy sobie, ja mam prawo zaakceptować słowa tej osoby i w ten sposób mogę pomyśleć pozytywnie o sobie. Jeżeli ta osoba mówi to tylko i wyłącznie dlatego, że chce coś z nami osiągnąć, czyli jest to podszyte pewnym fałszem, mówię specjalnie komplement, aby coś osiągnąć. Wtedy reakcje mogą być bardzo różne. Oczywiście reakcja dyplomatyczna brzmi: dziękuję serdecznie, to było miłe, po czym tak jakbym tego nie usłyszał, podchodzę merytorycznie do tego, co ta osoba teraz ze mną będzie robiła, czy będzie ze mną rozmawiała, czy będzie chciała ode mnie coś uzyskać i tak dalej.
Proszę Państwa, oczywiście, że może mnie to nastroić negatywnie, ale to już będzie Państwa decyzja w konkretnej sytuacji, co chcę dalej z tym zrobić. Jednocześnie dalej namawiam do tego, żeby przyjąć ten komplement, przyjąć krótko, zdecydowanie, uśmiechnąć się, być może w oczach nie będzie uśmiechu, kiedy wyczuwamy fałsz. Jednocześnie jest to, tak jak powiedziałem, reakcja dyplomatyczna, która niczego nie niszczy, niczego nie psuje, a jeżeli my sobie z tego zdajemy sprawę, mamy fajną pozycję wyjściową do tego, żeby w sposób realny oceniać to, co się teraz będzie działo i realnie oceniać podejście, zachowanie tej osoby. Wrócę teraz do komplementu i użyję teraz jeszcze jednego obszaru, który pojawia się w naszej kulturowości, mianowicie co się dzieje, kiedy ktoś nam daje prezent. Co zrobić wtedy? Ktoś nam przynosi prezent, mówi: słuchaj, mam to dla ciebie. I bardzo często nasza reakcja jest jaka? O wiesz, ale niepotrzebnie, no ale coś, ty nie przesadzaj. Bardzo często członkowie naszej rodzin, nasze mamy, tatusiowie, kiedy im przynosimy jakiś prezent, oczywiście mówię już w wieku słusznym, tak? To mówią, ale coś ty, ale tego nie rób, ale po co, ale to jest koszt, ale, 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 ale. Proszę Państwa, nie jest to przyjemne, kiedy ktoś w dobrej wierze przynosi jakiś prezent, wręcza go, a druga osoba mówi, no ale wiesz, to zupełnie niepotrzebne. Oczywiście my kulturowo to rozumiemy i my dalej mówimy, ale nie, no nie przejmuj się nim, weź, weź, przyjmij i tak dalej, ale nie czujemy się komfortowo. Jakżeż byłoby to piękne, gdyby osoba przyjmująca prezent powiedziała, słuchaj, no dziękuję ci bardzo, nie wiem czemu to zawdzięczam, być może mogę tak powiedzieć, tak, ale się uśmiecham, mówię, podoba mi się to, takie to miłe z twojej strony. I wtedy osoba wręczająca czuje się dobrze. No myślę, że osoba, która otrzymuje ten prezent, też się poczuje dobrze, kiedy wie o tym, że jej reakcja jest taką akceptacją. Trzeba tutaj wspomnieć, że sytuacja, kiedy ktoś mi wręcza prezent znowu przesadny albo prezent, którego nie mogę przyjąć. Dlaczego? Dlatego, że on jest bardzo zobowiązujący. To są sytuacje specyficzne, sytuacje skrajne i oczywiście tutaj zawsze mamy prawo odmówić. Jednocześnie mój komentarz dotyczył takiej codzienności naszego życia, kiedy ktoś po prostu przychodzi i mówi nam: słuchaj, fajnie zrobiłeś wczoraj ten projekt, przeprowadziłeś go. Powiedzmy wtedy, cieszę się, że mi to mówisz. Ja zawsze w mailu, kiedy ktoś mi pisze coś miłego, odpisuję: każdy potrzebuje dobrego słowa. Dziękuję serdecznie. I tym dobrym słowem obdzielajmy innych. I pamiętajmy, że świeca, od której odpalana jest następna, nic nie traci. Zapraszam serdecznie do tego, abyście Państwo przekazali, jeżeli podoba Wam się ta wiedza, te narzędzia, te umiejętności, które poznajecie na tym kanale, abyście przekazali te informacje innym. Zapraszam do subskrypcji tego kanału. Krzysztof Sarnecki, Quest Change Managers.